Szczęść Boże, Szanowni Państwo, bracia i siostry. Konwertytą dzisiejszego naszego wykładu jest Gabriel Marcel, Francuz, filozof, dramatopisarz, przedstawiciel egzystencjalizmu chrześcijańskiego. Urodzony w rodzinie żydowskiej, jako czteroletnie dziecko przeżył śmierć matki. Ojciec, wysoki urzędnik w administracji miasta Paryża, był agnostykiem. Gabriel Marcel wyrastał w środowisku obojętnym religijnie. W roku 1929 jako 30-latek przyjmuje sakrament Chrztu Świętego w Kościele katolickim i wielki wpływ na jego nawrócenie mieli intelektualiści francuscy i angielscy, którzy przeszli do Kościoła katolickiego. Między innymi Gilbert Keith Chesterton z Anglii, François Mauriac z Francji, jako licencjat filozofii paryskiej Sorbony, lektor oraz autor 28 dramatów, zasłynął w Paryżu przede wszystkim ze swoich filozoficznych spotkań, do których zapraszał filozofów rozmaitej maści, rozmaitych kierunków, szukających czy nieuformowanych. Gośćmi owych spotkań w jego mieszkaniu był Karl Jaspers, również tak jak on przedstawiciel egzystencjalizmu chrześcijańskiego, jeszcze w ten czas nienawrócony, Paul Sartre, Simone de Beauvoir, Daniel Rops oraz żydowski filozof z Kowna Immanuel Levinas oraz wielu, wielu innych. W roku 1948 otrzymuje Nagrodę Literacką Akademii Francuskiej. Jego najważniejsze dzieło to Journal Métaphysique, dziennik metafizyczny, pisany od roku 1914 do 1927 roku oraz jego dzieło, epokowe dzieło Être et Avoir, być i mieć, oraz tłumaczony na język polski Homo Viator. We wszystkich swoich dziełach, jak i w dramatach, daje on odpowiedź na niepokoje, obawy czasów nowożytnych. Człowiek, stwierdza, to sakrum, to odbicie wszechmocnego, absolutnego Boga.
Uważał, że największym zagrożeniem dla współczesnego człowieka, dla świata jest dehumanizacja, czyli odczłowieczenie człowieka, odrapanie go z tego, co ma najcenniejsze, z wiary we wszechmoc Stwórcy. Stwierdził, że współczesny świat odrzuca życie jako tajemnicę, jako odbicie tajemnicy Boga, moralnie degraduje człowieka do roli zwierzęcia, co rodzi ateizm, a w efekcie daje rozpacz i nihilizm. Bóg nie jest abstrakcyjnym absolutum, ale konkretnym Bogiem i jedynie osobiste spotkanie się z Nim przez wiarę, przez miłość i wierność zmienia ludzkie życie. Ludzkie życie nabiera sensu. Gabriel Marcel uważał, że dzieła filozoficzne nie są w stanie przybliżyć nam tajemnicy absolutu, lecz jedynie dramaty teatralne zdolne są uchylić częściowo rąbek nieogarnionej tajemnicy wszechmocnego Boga. Gabriel Marcel miał wielki wpływ także na katolicyzm polski. Jego dzieła jak Filozofia miłości czy Homo Viator informowały nas w czasach komuny, dawały nam klarowną linię postępowania. Według Gabriela Marcela człowiek nie jest czymś, człowiek jest kimś, jest osobą, która realizuje się poprzez drugiego człowieka. Jest myślącą osobą mającą wyraźny cel przed oczyma, która decyduje w kooperacji z Bożą Opatrznością o swoich postanowieniach i czynach. Nie ulega żadnym determinacjom, żadnym skłonnościom czy psychicznym deformacjom. Człowiek jest nieustannie w ruchu, nieustannie się zmienia i żaden system filozoficzny nie jest w stanie adekwatnie opisać człowieka, wyrazić o nim pełnej prawdy. W przeciwieństwie do ateistycznego egzystencjalizmu Paula Sartre'a i Simone de Beauvoir, którzy człowieka skazują na śmierć w kawałkach, filozofia Gabriela Marcela jest optymistyczna, dająca nam świadomość, że ku wolności dzieci Bożych powołał nas Bóg, nasz Twórca.
Nihilistyczny egzystencjalizm prowadzi natomiast do utraty osobowości, do dehumanizacji społeczeństwa. Zamienia społeczeństwo w masy ludowe, którymi można manipulować. Egzystencjalizm chrześcijański Gabriela Marcela dla nas w czasach komunistycznego ateizmu, w tym czasie, kiedy żyliśmy w ciemnościach, był jakby światełkiem nadziei, że może być lepiej. Także dzisiaj jest nam pomocny w drodze ku zbawieniu, a jego wskazówki szczególnie są ważne dla szukających Boga. Pisał, każdemu z nas potrzebna jest refleksja, zastanowienie i przemyślenie. Jakież to ważne dzisiaj. Powtórzę, każdemu z nas potrzebna jest dzisiaj refleksja, zastanowienie i przemyślenie. Dziękuję Państwu.